Haluksy według totalnej biologii mówią o tym, że masz silną potrzebę uwolnienia się od matki, nie możesz być w pełni sobą, kiedy ona jest na twoim terytorium i decydować o sobie tak, jak chcesz, bo mechanizm w podświadomości zapisany mówi o tym, że żeby przeżyć, i to pamiętasz pewnie z tego dzieciństwa, z okresu niemowlęctwa, podświadomie zupełnie, to trzeba się dostosować do tego, co matka chce, w jaki sposób ona rygorystycznie oczekuje pewnych zachowań. I haluksy mogą się pojawić w pewnym konkretnym momencie życia. Na przykład jak stajesz się mamą, kiedy wchodzisz w jej buty, bo takie znasz. <laughs> Świadomie czy podświadomie wchodzisz w jej sytuację, czyli stajesz się swoją mamą i nie chcesz być taka jak ona. Chcesz działać, myśleć zupełnie po swojemu, ale zanim zdasz sobie z tego sprawę, no to organizm, twój umysł podświadomy pokazuje ci, że jest tutaj opór, pewna bariera. I właśnie może być to widoczne poprzez haluksy, które pojawiają się dokładnie wtedy, kiedy pojawia się twoje dziecko na świecie. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu, ze świadomością tego, że ciało w punkt pokazuje, jakie mamy problemy na poziomie umysłu, z czym sobie umysł nasz nie radzi. I nawet jak wymyślisz sobie, że chcesz zupełnie inaczej, to te programy podświadome, które są, te wzorce, które masz od zawsze, odkąd jesteś na świecie, zapisane, wychodzą wtedy, bo warunki zewnętrzne stają się podobne do tych, które znasz ze swojego dzieciństwa. Jakkolwiek skomplikowanie to brzmi, to jest to prosty mechanizm, który rozpoznany daje możliwość życia na własnych zasadach. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu. Zapraszam na grupę na Facebooku.